Flothar nie da rady.
Wi- witamy.
Chłopaki, ustawiłem duże wszystko.
Oh my god! Jestem kostką!
A skakanie?
Skakanie jeszcze jak?
Jest skakanie?
Jestem jebanym stożkiem, kurwa.
Jest.
Jak skakanie?
Kurwa, ale... Je...
O co chodzi? Jak jest?
Skaczesz, jak naciśniesz.
Aha, dobra.
Dobra, może nie jajkiem.
Dobra, dobra, dobra. Wow.
Nie!
Uwaga, uwaga, uwaga.
Ja, ale zjebałem.
Jest!
Uhu, dobry gracz.
Ale tutaj będzie pięćset prób, żeby...
Ty, ja się zmieszczę tutaj w ogóle, ty.
Dobra.
Eee!
Ty. Ja się zmieszczę w
Zmieściłem się.
Giga kwadrat.
ogóle? Ty.
<laughs> Ty. Bo byłem takim...
Dobra.
Ty, ty, jajko strusia, ty.
Co? O, mano.
Manoyek, man, manoyek, jajko strusia.
A czemu? Ej, bo ty u mnie, Furman, jesteś ten.
No mnie...
No, u mnie
Poza.
Ej, co ty, manoyek, ty jesteś na, napierdolony, tak?
też.
No nie no, bo chciałem Furmana wyjebać, ale on już jest w środku.
Aha.
O
Ja pierdolę.
No...
czternastkę!
<laughs> Jak to się stało?
O co chodzi w ogóle?
Kiedy?
Byłem jebanym stożkiem, rozumiesz to?
Wow, mam... Jestem...
O, jestem stożkiem.
Jestem normalną piłką.
A jestem kwadratem. A nie było jakichś kwadratów.
Były.
Manoyek.
Jeszcze jak był?
Dobra, dobra, zamknij dupę. O, trafiłem. Ej, bo... Zaklinowałem się.
Ej, no co jest?
Ej, chłopaki, nie mogę wejść do
Dobra,
Dobra,
środka.
jestem.
jesteśmy.
No kurwa!
Zaklinowałem się.
Jak się nie wybiłem, tak wracam.
I...
No co za gówno.
Możesz skakać.
Możesz skakać, jak naciśniesz lewy, to podskoczysz.
Przeskocz sobie.
<laughs> Dużo mu to pomogło. O. Aha.
Go record odcinka.
Ja pierdolę.
Ej, chłopaki, coś jest nie tak. Ej, ja jeszcze tutaj się mogę ruszać.
Y...
Ej, flothar też się może jeszcze ruszać.
Ej, ja też!
Ja tylko już skończyłem.
Czemu Furman wyskoczył u mnie?
<laughs> U mnie też.
Ej, te piłki są jakieś zbagowane.
Bo popsułem mapę.
Chłopaki, bo mi jeszcze nie zaliczyło wejścia.
No mi też, ja, ja co...
<laughs> Mi zaliczyło na szczęście.
I co? Out of strokes, kurwa, no zajebiście!
Do...
Ej, co wy...
O, jest, udało się. Ja...
O, teraz. O kurwa, też się...
Yeah.
Jak z, z całej jepy walnąłem.
No, proszę normalną...
Czym jestem piłką?
O, jestem tym schabowym.
Jebany stożek, kurwa!
A nie, to nie jest schabowy.
Jestem normalną tą piłeczką.
Schabowy, kocham to.
<laughs> Hole in one, hole in one, leć, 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 leć. Wepchnij ktoś mnie.
Ach, hejka świeże.
Dobra, sam polecę.
Ja was wepchnę, poczekajcie!
<laughs> Nie, ja wolę nie.
Ja, ej, naprawdę chciałem wam pomóc.
O.
Chłopaki.
Ja już znam tę twoją
Tak, ty tym stożkiem
Spadłem!
pomoc.
sam, sam sobie pomóż najpierw.
Jestem amateru, amateur puter.
Jest!
Wkładam amateur...
Ja tak zjebałem pierwszą mapkę, a jestem wygrany.
<laughs> Furman trzydzieści pięć ruchu.
<laughs> A ile było map do tej pory?
O, nienawidzę tej mapki.
O nie,
O, jestem kauczukiem!
O Jezu, jestem jajkiem.
kurczę.
Znaczy, to jest kauczuk?
Ej, to, to jest...
O, dzięki.
Nie, to jest...
To co się tak...
To ma sto tych boków.
A, stobok po prostu.
Stobok.
Do boka.
sto bok, dokładnie.
Z tobą zawsze z tobą.
Nie, tam... O kurde, kwadrat ma dobrze chyba.
Razem
Dobra, jestem.
Na tej
Chyba
ponad sto bok.
mapie.
kurwa... O jest! Spadłem.
Ale ten kwadrat jest głupi, ja się zablokowałem wtedy i przez to wy nie mogliście wpaść, pamiętacie?
O!
Stożek, jebać, jebać cię stożku.
Ja nienawidzę tej mapki.
No co ty kurwa salci, salciki sobie kręcisz?
Jej, ej, trudne teraz te mapy.
Ej, zjebałem tak pierwszą
O.
czterdzieści dwa.
mapkę, a wygrywam.
Dobra, zam...
No Jezus, nie zesraj się.
Nie!
O.
Ja... Jest...
Co to jest?
Nie, ja tam, ja tam się nie dostanę.
Jebany stożek, no.
Wow.
Dobra.
O kurwa, jak wyjebałem.
Ja też.
E?
No kurwa, zeskoczyłem stamtąd.
Tosti!
Ziuo!
Co ty śmieciu różowy?
Ty kurwa cieszysz.
Nie, no wróciłem na sam początek!
Flothar, spróbuj przeskoczyć przez
Jak?
No kurwa, wlez, no ja pier...
ścianę tą z boku. Po prostu.
E...
O tak. Możesz podskakiwać,
Prawie.
O, o tak, tak było dobrze.
pamiętaj.
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Nakieruj tam i...
Co to było?
No. Nie, u mnie nim rzuca strasznie.
No, jak szatana.
No teraz to najlepszy ruch był na świecie.
O!
Zamknij mordę tam, proszę cię. Ja, ja cię, ja o jedną rzecz cię proszę. Kurde, no, nie da się.
A ja cię proszę doleć.
Dobra, dwanaście.
Out of strokes.
Trudno.
Flothar.
I tak nie, nie jestem gorszy niż Furman, także...
Ale zbliżasz się, zbliżasz się.
<laughs> Zbliżasz się. Czekajcie.
Eee, tam się górą? Nie, dołem chyba.
Nie, jestem normalną piłką.
Jestem schabowym?
Prawie.
Jest! W ogóle co ja zrobiłem?
O! What?
Ej, nie mog-, nie podskoczyła mi piłeczka.
Wcisnąłeś?
Wow, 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 wow. Pyk, pyk. Chyba to było tutaj?
Aj. Teraz już troszkę sobie zrąbałem. Ty kurwiu najgorszy, no.
Kurwa, ale zjebałem. <laughs>
<laughs> No schabaszczaku ty.
Jezu, ale wy, <laughs> ale wy jesteście, kurde, ten...
O nie, Mati, ty masz najgorzej tym
Ja pier...
Toksyczni.
stożkiem.
No, stożek jest chujowy.
No, najgorsza piłka.
Wie, wie, wiem, bo dwa razy miałem out of strokes przez niego.
Wow, Mati.
A ty się zrespił poza tym.
Mati!
Jak się wjebał prawie pięknie.
Woohoo!
Ale zjebałem.
Jej, ładnie.
A, ja chciałem tak zrobić.
Manoyek i tak pierwszy nadal.
Ej, zrobiłem w najmniej.
O Jezus.
Nie. Dobra, chcę mieć normalną...
O, proszę, piłka, piłka. Nie jestem stożkiem. Jestem stożkiem.
A ja, ja jestem walcem, też nie najlepiej.
Ja miałem prawie jebany...
Ja miałem hole in one prawie.
Ja też. Ja, ja się odbiłem od pierdolonej tej.
Dobra.
Tylko...
Ja chyba zrobię sobie out of strokes takie. Przestanę się ruszać po prostu.
Out of strokes, out of strokes, on the ground. Bam, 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 bam.
Jest... Kurde, no za lekko. W ogóle ten schabowy tak mi podskakuje.
Ej, Mati, co ty robisz?
Czekam, aż się skończy czas.
Ale Mati, zejdź, no.
Ale to weź się chociaż wyruchaj z ruchu.
Za, zabij się.
Nie, nie, nie. Nie zrobię tego.
Dobra.
Dobra. Teraz może mi się uda po prostu.
Jest. Siedem. Ale tragedia i tak.
No nie, nie uda mi się to zrobić z tym stożkiem tego.
No nie, nie, nie. Z Stożkiem i tym, co Mano ma. Znaczy no.
Znaczy walcem.
No, walcem. To nie uda się.
Co się nie uda?
A ja wiem akurat kulkę zwykłą.
Ja miałem tego, tego schabowego. Znaczy ten, tego, ten krążek hokejowy.
Kapowy. Kapowy.
No to wygląda jak taki hamburger trochę. Nie, wy
No w twojej wersji tym
Nie pykło.
będziecie mieli...
bardziej.
Ja pierdolę.
<laughs>
Manoyek, a mogłeś być pierwszy?
Nie denerwujmy go. Nie, ty
Ja
Dobrze już tak.
tymi...
zawsze mogę być pierwszy.
Nie, nie ma opcji.
W ogóle nie wiem, czy da się w ogóle tymi kulkami przejść, no czy tymi piłeczkami.
No proszę.
Wow.
To jest szczęście.
Dobra, Mati, oni też coś trafią takiego, że nie dadzą rady.
No tak, oczywiście.
No i ej, ziomek, patrz na moje pierwsze dwa T podejścia.
Ja miałem przecież taki już.
<laughs>
Aha, Mano już...
Dobra.
Dalej jestem pierwszy.
O!
No nie wiem. Wow!
Kur... Co ty tam się stało? Bo u mnie
Dobra,
Mati!
miałeś takie...
one shot.
Nie, nie ma szans.
No spaghetti!
A,
O
A, mogłeś skoczyć,
Eee,
kurde.
ziomek.
tak, mogłem, pewnie doleciałbym, kurwa.
Jasne. O, mattyniu, jesteś...
na pewno.
Masz mniej, patrzcie, jestem trzeci.
O, jestem ostatni. X kurwa D.
Ty to w dwóch ruchach zrobiłeś?
No?
O nie!
No znowu jestem jebanym jajkiem.
Jestem jajeczkiem.
Wow.
Jajecznikiem chyba. Ja pierdolę, jebany stożek, kurwa.
Co to się stało?
No nienawidzę.
Wyskoczyłem poza mapę aż.
Ta, ta gra już nie jest śmieszna. <laughs>
Jest
Ta gra jest żałosna.
O!
Proszę,
tragedia.
Jest, dobra, jestem.
nine.
<gasps> No kurwa.
Nie!
Furman, czy ty to widziałeś?
Widziałem.
Proszę.
Mati! Go jajko!
<laughs> Kurwa mat.
Jest.
Go jajkiem! Mati!
O, ty szmato, masz farta.
Pięknie.
Teraz przeskocz tam od razu sobie.
O.
Co ty chciałeś zrobić?
O kurde, jak u mnie te... Aha, to już wiem.
Ale
O...
No, u mnie też go telepie.
też mi laguje.
Każdy zrozumiał.
Mati!
Ładnie.
Brawo, siedemdziesiąt.
Dzięki, starałem się.
E, Flothar, jesteś za tym. Co ja mam?
My wszyscy jesteśmy kwadratami.
Piłkę zwykłą. Stożek! Kurwa nie.
Ej, kto mnie popchnął?
O, sorki, ziomiks. Takie życie.
Ej, lel!
Oj, co się stało?
No nie zrob...
Ktoś mnie kopnął.
Kurwa, nawet tego pierwszego nie przejdę stożkiem.
Taki jestem dobry gracz.
Tak i... Dobra. Ja się zdenerwuję zaraz, chłopaki.
Jej!
Dobra.
A!
Stój, śmieciu.
Dlaczego? Dlaczego?
No nie, tym kwadraciakiem też się nie da, no.
Nie.
Nie wierzę, do kurwa!
Jeszcze tam taka słodka muzyka w tle, no.
No.
Ja mam wyłączoną.
Ludzie, dam radę to zrobić. Bóg tak chciał.
Wow!
Dobra, jestem.
Jest.
Mati, dawaj.
Go na maksa! Wow.
Jest! W dwunastu ruchach.
Kurwa, w jedenastu.
Hello.
Kurwa flota, ty kurwo! <laughs> Się mi ruch zmarnowało.
Flothar nie da rady.
<laughs> Jaki kurwa. Typ. sześć dziewięć. <laughs>
Dół, góra? Och, jajko mam.
Ja też.
Dobra, ja, ja mam znowu walca, więc...
Och, jajko mam.
<laughs> Dobra, Mati, musimy sobie...
Chyba dobrze.
Musimy sobie poradzić. Na wprost. Na spokojnie. Ty, ty mnie...
O, dzięki, ziomek.
Idź przodem, <laughs> proszę.
Proszę.
Dobra, jestem tutaj i Michael Jordan. Ty, ty różowa
Uch!
Ale fart.
kurwo. Dziękuję. A jebał cię pies.
Co się stało, Mati?
No i znowu jestem zbloczony.
Ja też jestem wykluczony.
Musicie na maksa pierdzielnąć.
Nie mogę. To mój ostatni ruch będzie. Kto mnie wyjebał?
Wypierdalaj.
I teraz nie trafi na stówę.
No, Furman, ty jesteś też zbloczony, tak? Jesteś zbloczony.
Nie.
Jesteś, oczywiście.
Furman cię blokuje, tak.
Je Furman jest zbloczony. Bo masz zero, zero tych.
No Furman, ty jesteś jeszcze zbloczony, no.
Furman, rusz się tam, śmieciu.
Musisz na maksa uderzyć.
<laughs> Ty Mati pierwszy jeźdź, no.
Ale ja już to zrobiłem, przed chwilą mi Manojka wypchnąłem, musisz ty się ruszyć.
Nie. Ej, ziomek, to ja Manojka wypchnąłem.
Ja, ja wypchnąłem Manojka, zobaczysz na
No to...
Kto mnie wypchnął?
filmie. Ty się jeszcze nie ruszyłeś ani razu, no rusz się, no.
No, ej,
Ej, bo czas leci, no.
przed chwilą, zobaczysz. No nie.
No kurwa, no zrób to ktoś.
No ale ja nie mogę, jestem nad nim.
I co, kurwa?
No rusz się.
Mati, co?
Nie, kurwa, jest na samym początku!
Ej!
To się nie dzieje.
Mati, strollowałeś mnie.
Jesteś pode mną, o co ci chodzi?
Jak pod tobą?
Nie, przecież Furman wyleciał na sam
Ty kurwo
To ja jestem.
koniec mapy.
matyńska, ty jebana. Ty.
O, jesteś, Mati?
O, udało mi się.
Kurwa, nie udało mi się, ja pierdolę.
Jest.
Manoje, y, Matyniu, ty jesteś taką popierdoloną pizdą.
Ale o chuj ci kurwa chodzi? Że jesteś jebanym
Ziomek.
No bo on wyleciał, no, o co chodzi?
rakiem? Chuj mnie obchodzi, że wyleciał.
Ziomek, ale ty się nie ruszyłeś, to ja wtedy Manojka wyjebałem.
Ruszyłem się dwa razy.
Nie, ruszył się Mati. Chyba.
No, oczy, zobaczysz kurwa na filmie, no.
Ej, kurwa, ja też zrobiłem tak.
Na pewno.
Heks.
Też...
Proszę, kwadraciaku! O, super wpadł kwadraciak.
Super wpadł.
Dobrze, Manoyek, dobrze, y, Mat, Manoyek, przepraszam, Matyniu, dobrze ci tak.
Yeah.
Daj mi spokój.
Kurde, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt siedem.
Ej, ale bez kapi ci mówię, ja wtedy ruszyłem, co Manojka wyjebałem. Chyba, że, y, chyba, ej, to może...
Nie, ja wtedy ruszyłem.
Co się stało?
To może razem w jednym momencie ruszyliśmy.
No.
No może.
Znaczy ja przeczytam z tym.
Ja pierdolę.
Nienawidzę tych jaj. Czemu ja takie gówna dostaję dzisiaj?
Jestem pierdolonym stożkiem, kurwa, dostaję naprawdę kurwicy.
Jestem jajkiem.
Ja jestem tym.
Pierdolonym stożkiem.
Jajkiem. Znaczy, co?
Zamknij dupę.
A, dobra.
No ty jajko pierdolone, no.
To ty we mnie uderzyłeś, no o co chodzi ty? Nie miej pretensji do wszystkich za to, że nie umiesz zrobić
Jesteś jebanym
Dokładnie.
czegoś.
jajkiem, nie wkurwiaj mnie, tak?
Jebanym jajkiem.
Nie!
Co się stało?
Gdy Oreo dan?
Dobra, jestem.
Pa...
A ty, Furman, już skończyłeś?
Tak.
Wilu?
Dziesięciu.
Dobra, spoko.
jedenaście. <laughs>
Mati, dawaj!
Mari taki desperat.
dziewięćdziesiąt, kurde, to jest cały czas wyrównane wszystko.
Go Mati!
Prawie, że tak
No, o Boże.
A jeszcze tyle zostało.
powiem.
A już mam wyjebane.
Jestem piłką normalną?
Jestem normalną piłką? Czy to jest normalne? Nie.
Ty jesteś normalną piłką.
Jestem, stoż... Jestem normalnym stożkiem, czy to jest normalne? O kurwa.
Dobra, w sumie zrobię, zrobię to po bożemu.
Jezus, dobra też.
Tak.
Ja pierdolę.
Ale fart, że jestem normalną piłką, ja pierdolę. Ale nie trafiłem tak łatwo.
Dobra, i z całej epy. Go. Aha!
No Furman, szkoda, że nie spadłeś.
Aha!
<laughs> Strollowała mnie gra.
A Mati gdzie jest? Aha, tu.
Ej, naprawdę, ta gra mnie strollowała.
Jebany piasek!
Czemu cię strollował?
No, wi- widzisz, co się dzieje?
Bo ty jesteś kauczukiem, ty nie jesteś zwykłą piłką.
No.
No i co z tego?
No to musisz tam przeskoczyć.
dwanaście ruchów! Ha, kurwa, ha!
Flothar, wepchnij go chociaż.
<laughs> Już Mati obok też miałem. Spoko.
Fajna gra, ty kurwa, golfie. A chuj, lecę do przodu, jestem stożkiem w najlepszej możliwej kurwa mapie.
Czy ja znowu jestem piłką zwykłą? Nie, jestem...
Idź stąd.
Jestem dyskiem, ale nie trafiłem w ryj.
Tym jajkiem.
Kobolem jestem.
Mati, trafiłeś?
Jebane jajko.
Jaki? <laughs> X kurwa D.
Ej, no co jest?
Super gra.
Tym stożkiem tam nie dolecę.
Jebane jajko!
Znaczy tym, dyskiem.
No jak dyskiem masz kurwa najlepiej jak się da prawie.
Nie. No właśnie.
No nie, bo nie mogę trafić w ryj, bo on za mocno leci.
Nie, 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 bo nie mogę trafić w ryj, to kurwa jebni mocy.
Udało mi się stożkiem. Proszę doleć tam, ty teraz łapczywa szmato.
Serio?
No jest.
Ja... LOL! Też mi się udało z stożkiem.
Co mam zrobić?
Po prostu klikałem myszkiem.
Jebany stos.
<laughs> Kurwa, ty jesteś autystyczne dziecko.
I znowu pym! Zamknij!
Dobra, dziesięć ruchów, dziesięć ruchów, dziesięć ruchów.
Go!
Mam jeden ruch, dobra, mam jeden ruch.
Jest, dobra.
Jebać policję.
Mam... Pomóżcie mi, proszę, nie?
No prawie bym trafił.
Floty, ile masz ruchów?
Nie! Zero. Ale dotarłem, tu widzisz. A...
Ja jestem przed tym, jak mnie widzisz.
Mm. Lol, u mnie Mano się zapadł pod mapę.
Jakie gunwo.
Ty, ma, Mano, jesteś u mnie pod mapą. Ale dobra, już nie.
To super.
Weź.
Fajne, good info. No Mati,
Go Mati.
Mati musi bardziej w prawo, bardziej w prawo.
go, zrób to. No, bardziej w prawo, bo on będzie tak, wiesz, się toczył.
No, bo... No, zakręci cię. No.
Dobrze! Brawo Mati!
No prawie, no.
O to chodziło.
Troszkę mocniej trzeba było, guys.
Jezu, kwadrat.
No, to się...
Ej, jestem, kurwa, walcem.
Nie!
<laughs> Mati, dzisiaj masz lekki niefart.
O.
Jezu, no spadł.
Jebane kuleczki.
Dzięki za uderzenie, naprawdę jest to ktoś, kto mnie zro- to zrobił, jest moim najlepszym
Oko! To ja.
Flothar.
przyjacielem.
O, to ja, hejka.
Od dzisiaj. Ej, gdzieś się wjebałem.
Taka tam chillkowa gierka.
Mati, <laughs> co się z tobą dzieje?
Bo podskoczyłem sobie tak for fun, kurwa, i wypadłem.
Co Manoyek robi u mnie?
Elo.
O.
Się wjebałem tak w chuj w pizdę. Pamiętajcie, że ty możesz skakać.
Dzięki.
<laughs> I Mati dwa.
Mati Goptero. Nie, nie trafi. <laughs> Teraz też nie. <laughs>
Yeah. Nie, to jest najbardziej znienawidzona mapa przeze mnie. Jestem jeszcze jajkiem, niespodzianką, no.
No. No kurwa, kwadratem bądź. Ja, ziomek.
I byłem pod mapą, nie wiem, co się stało, byłem pod mapą.
No.
Ja zgaduję, że byłeś pod mapą, ale, <laughs> ale mogę się mylić. No Goptero, no co za chuj.
Go trzy. No dobra, cztery.
Dobrze.
Mati, żyjesz?
Mati na tilcie tam.
<laughs> No Mati, go, no co ty?
Mati sobie whisky napierdolił teraz i...
Nie mam siły już się śmiać.
Nie, troszeczkę się zdenerwował.
No jestem, chłopaki, już.
Troszeczkę.
<laughs> Hejka.
No to go.
Siema, maneczko.
O hejka, świry.
<clears throat> Ej, ej, ej.
A, wyskoczyłem poza mapę. Upsi! Nawet mnie to nie denerwuje, naprawdę.
Upsi!
O, jak super się trafiłem.
O, znowu uderzyłem poza mapę.
Nie! Jakie Mati go prosto i...
Spokojnie. To jest tylko granie?
Mati nie ta! A no, też dobrze.
Zamknij kurwa ten łeb.
Ja pierdolę, ty kurwa. No, wy... Jebnij na maksa, to Manojka wyjebiesz, no kurwa.
Proszę, jajko, jaj...
Siedź tam kurwa różowy śmieciu.
Mati, ja ci pomogę, ja ci pomogę, Mati, okej?
Nie ma potrzeby, ziomek.
Dobra.
No nie!
No kurwa, nie ma potrzeby i co?
Zablokował się.
Nie.
Jebany bugerze, kurwa, nie wiem, który raz z kolei.
Dobra, mówię, zamknij ten ryj różowy śmietniku.
Śmieciu najgorszy.
O co chodzi?
Idź kurwa sobie soczewki zmień, bo kurwa, no. Obraziłeś mnie.
A moje soczewki są kurwa w porządku.
O co chodzi w ogóle?
Obraziłeś mnie.
O co chodzi?
Jej, ale ten odcinek wy wyszedł pełen agresji.
Może zwykłą piłeczkę?
Nie, mam jajko!
Wow, mam... Mam... O, ktoś mnie uratował! <laughs> Który ktoś z was, a nie wiem kto jeszcze. Ale dziękuję wam.
Pewnie Furman, zawsze kurwa Furman ratował przecież, on jest takim dobrym kurwa Samarytaninem.
Go kurwa, no! No kurwa tak, a ty mnie co? Kurwa, ty śmieciu najgorszy.
Ja pierdolę.
<laughs> Jezu.
Dobra, ja już mogę, mogę nie grać już, bo i tak wygrałem.
Nagrywam, nie mogę.
Jajkiem jestem znowu.
Też jestem jajkiem i tutaj wiem, tutaj nie wiem, wiem, mano.
Ej, ale ja tam nie wlecę tam na górę.
Nie ma opcji.
Ej, jestem
Mm, jebać.
Kurwa, jak ja mam to zrobić?
piłeczką!
To tędy muszę jakoś
Jestem krom,
Pierwszy
go.
krążkiem.
kurwa raz.
Ty, no co ja mam zrobić?
Ma, mano, ja tu jestem obok ciebie.
No dobra, Flo, to, to chuj, już koniec.
Patrz.
Nie wygramy tego. <laughs> No zajebiście, dziwne. Może jak cię popchnę?
Elo!
O Jezu.
No byłem tam!
A byłem tam!
Ja też byłem.
Nie
Zamknij ten kurwa
Tu
zeszłem się!
ryj.
bez kitu zamknij ryj, ty.
Kurwa, rak, rakowscy, no dawaj, kurwa. No i to manoyek byłeś, gdzie byłeś, kurwa?
Ja pierdolę. A kto wygrał, przypomnij?
To babcia.
I nikt jeszcze.
Kapcia, pozdrawiamy.
Ja wygrałem. Nieważne, co zrobię.
Głupie jajko, no!
Pa Mati tam jest prawie na mecie, ty.
No i co, Mati? No i co?
Ej, tędy mogę.
No jajco kurwa.
Kurwa, nie ja jestem tylko piłeczka okrągła.
Jezu, nie, ja mam go dosyć.
O co chodzi w ogóle?
Zabij się.
<laughs>
Kurwa i...
No i, i, i co, kurwa?
Ja mam go...
No, no i co, no i co, no i co?
Weź ciszej, bo...
Z, co z czym? O co ci chodzi, kurwa?
Dobrze. <laughs> Dziękujemy za oglądanie.
Pajacu.
Najbardziej toksyczny odcinek na świecie.
Super był odcinek.
Kocham.
Za, re, za,
Kocham wszystkich buziaki.
zajmuję tą nazwę.
Mati, Mati, kocham cię.
Też cię kocham.
No, pa pa.
Mua.